Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Conan Exiles. Dziś jestem znowu z Zetem. Siema Zet!
Siema, Rizzer.
I dzisiaj robimy wyprawę na... Kurde, gdzie ten kusznik jest? Na demony. Dzisiaj pokażemy wam nowego stwora, takiego bossa.
Ale lag to jest potężny.
Nie wiem, czy uda nam się go pokonać, bo dziad jest silny jak cholera. Ale są lekkie lagi serwera, więc być może nam się uda. Wszyscy chyba, co?
Ta, no to wygląda.
I to jest taki boss, którego już raz próbowaliśmy sklepać, ale no niestety się nie udało, bo był dla nas za silny.
Zaraz zbieram sobie idziemy.
Ale może tym razem się uda. W skrzynce tam jakieś roślinki, ja już mam prawie kapa i tak. Musimy tutaj wrócić jakby do tego statku. I pokażę, jeszcze trochę powalczymy sobie z tymi NPC-ami, nawbijamy leveli, dobrze idzie bardzo.
Zaraz, wiesz, ja tylko mięso z nich zgarnę. Aha, tutaj tego kowala to już nie ma i wszyscy poznikali.
Jeżeli...
No dobra.
Tak. Oni bardzo szybko znikają, wiesz. Jeżeli będziecie chcieli expić w tej grze, to najszybsza...
Połowa mieczyka mi została.
A nie masz już tego? Żelaza?
Mam 20.
No to jeszcze jeden masz mieczyk, no. To idziemy prosto na bossa, tak?
No, dawaj. Po drodze możemy te demony sklepać, nie?
O, i też takich demonów jeszcze wam nie pokazywałem na odcinkach. One są akurat słabe, wyglądają tylko tak groźnie. I
Plastikowe.
z nich wypada kryształ i ta siarka, czyli no coś, co może nie jest siarką w sumie.
Walimy ich tutaj?
Tak, walimy, bo są po drodze w sumie. Wczoraj walczyliśmy z tym bossem i nie udało się go pokonać, ale dzisiaj jesteśmy jacyś tacy pewniejsi trochę może. Mamy te do leczenia, potki, to może akurat się uda. Kurde, mięsko mi się psuje, muszę zjeść.
Ale widać, że się przyłożyli do animacji śmierci.
Tak, tylko w sumie niewiele ich jest. Ty, a my możemy taki młot zrobić, jak oni mają?
A możemy.
Bo, wiesz, kogoś ogłuszyć, zajebista sprawa.
Tylko widzisz, że on wymaga najpierw kamiennego. W sensie musisz wziąć w punktach ten kamienny taki maul, a dopiero potem możesz wziąć ten metalowy.
No, no.
Ale ja w sumie będę mógł wziąć, no.
No wiesz, na razie mamy tam też do budowania, musimy się przygotować, nie? O, buła już od razu na wstępie. Ale się machnął, chciał mnie sklepać dziad. I na strusiach też warto expić, na strusiach też dużo expa wypada. Hieny bardzo mało. No i wziął i mnie uderzył. Ty wiesz, ile ty mi tym przywaliłeś?
Ile?
Jakoś ostro dużo, z 1/3.
Co ty gadasz?
Serio, może to warto się tym klepać.
To czekaj, dawaj zrobimy test.
No to czekaj. Czekaj, sprawdzę, ile mam życia. Dobra, dawaj. Za pierwszym nic, a za drugim 30.
To wcale nie tak dużo, biorąc pod uwagę, że 260 hapsów ja mam na przykład.
No dobra, to teraz ty idziesz blokować, bo ja nie mam pół życia przez ciebie.
Nosorożca?
<laughs> Możemy. I strusie też, strusie dużo expa. Takie zwykłe nosorożce są słabe. Ja biorę strusia, on niech sobie nosorożca klepie, ja będę miał więcej expa. Hehehe. Mam nadzieję, że nie ogląda.
Ale buguje solidnie.
Dobra, chciałem, żeby on zabił. Wiesz co, jak on cię zbaguje i trzymasz tarczę zablokowaną, to zrób odskok do tyłu i on ci wyskoczy z tego rogu.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, super.
Podłapałem motyw.
Jesteśmy tak wkręceni w tą grę, słuchajcie, ja to w ogóle nie mogę się od niej oderwać.
O, jest.
A, demon już tam?
Tak.
Mamy jakąś taktykę w ogóle? Jest jeden dzisiaj.
Ty, no chyba standardzik, no. Jeden blokuje, drugi wali w plecy, nie? Jak się zmieni agro, to zamiana.
Ja się zastanawiam, czy my nie mamy za słabych mieczy, nie?
Ja tylko naprawię sobie miecz.
Czy może, wiesz, trzeba mieć te takie ulepszone.
Zawsze w razie czego damy dzidę. Ja mam jeszcze 4 tego mięsa. Dawaj wyczyścimy może tutaj dookoła.
Tak, właśnie chcę to zrobić. O. Niestety siebie też uderzamy czasami, no i tutaj jest ten problem. A, wszedł wielki update, słuchajcie, zajebisty. Już jest ciężko rozwalić bazę. Już teraz nie wystarczą takie narzędzie, jak my mamy, żeby rozwalić czyjąś bazę na pierwszym tierze. Tylko trzeba mieć już takie lepsze, których jeszcze my w ogóle nie mamy nawet, nie? Ze stali, więc zajebiście, że takie update'y wbiły. Mówiłem o tych update'ach, że teraz ciężko rozwalić bazę. Zajebista sprawa.
No, z tego co czytałem, to w tym momencie tier drugi to tylko tymi wybuchowymi można rozwalić, nie?
Tak, tak, tak. A te pierwsze to tymi stalowymi, które ciężko zdobyć w sumie.
To co, lecimy w typa?
Walim, walim. I to jest, słuchajcie, ten boss kamienny.
No to lecimy.
Nie wiemy jeszcze, o co chodzi z tym bossem i tak dalej. O, może takie drzewko nam pomoże. O kurde, ty, ale on ma atak AOE chyba. O!
Tylko pamiętaj, że on buguje.
Buła. Wiesz, co mi się wydaje? Jak ten miecz się obija, to tak jakby właśnie nie zadawał damage'a, nie? Taki odgłos jest inny.
Nie, on pewnie kamienny jest. Ty, za pół HP na tarczy.
Jak on się odwraca, to trzeba uciekać, wiesz?
A co teraz robić?
Tańczyć z nim może, to jest jakiś dance. Dobra, i teraz ja zamianka. Nie wiemy, czy go kurde możemy sklepać tak w ogóle, nie? To jest najgorsze. Wody mi brakuje. Jesteśmy na takiej pustyni chyba dlatego. O kurde, o kurde. Jak coś to mam to jedzonko, żeby się leczyć. Specjalne, poświęcone, święte. O kurde, ale buła! Podleczymy się teraz. Użyłem tej regeneracji, fajnie, patrzcie, regeneruje z pół życia mniej więcej tak z odstępem czasowym, więc to jest bardzo fajna sprawa.
No dawaj go, dawaj. A nie, teraz zablokowałem tarczą, wiesz, wszystko.
Klepie! No bo trzeba trafić. Tarcza. Zobaczymy.
Nie wiem, czy nie mamy za słabej broni.
Wydaje mi się, że te nasze miecze się obijają o niego.
No, zobacz, że na nim w ogóle nie widać śladów takich.
Zablokowałem cios. Dokładnie. O kurde! Buła. To co robimy?
Ty, chyba dzida.
A Jezu, no wiecie co? On jest taki kurde wytrzymały. Nie wiadomo, czy w ogóle te hity wchodzą.
Chyba dzida, bo ja już mam pół miecza i pół tarczy.
Wygląda tak zajebiście, stary. Ja chcę go zabić, ale no chyba nie mamy narzędzi specjalnych. Na przykład, słuchajcie, słonia nie mogliśmy zabić naszymi kamiennymi mieczami, a metalowym już w miarę łatwo to idzie, nie?
Werdikt sugeruje, żebyśmy go bili kilofem.
A bez kitu, ty, to jest dobry pomysł.
Ja myślę, że czas bijać, wiesz, nie damy rady. Przyjdziemy tu ze stalowymi narzędziami. Albo może chociaż z tymi lepszymi mieczykami, co na 20 są.
No, ale to chyba trzeba ze stali zrobić, a nie te takie zwykłe. Chodź zobaczymy, co tutaj jest może. On tam już się chyba nie będzie biegł za nami. Ale wygląda zajebiście, taką fajną głowę ma demoniczną. Ale ciekawe, o co chodzi, że on tutaj jest jakby na środku. Czy tu jakiegoś skarbu strzeże, czy coś? Czy z niego wypada?
Ty, to trochę tak wygląda jak taki krater, jakby on spadł gdzieś z nieba, nie? I rypnął tutaj w to.
Ty, no masz rację, nie zwróciłem uwagi na to. A może tu jest gdzieś jakaś jaskinia?
Ty, a gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja tutaj pobiegłem na ten, tam on za mną biegnie. Myślałem, że tu jakaś...
A to tak przezornie w ślepy zaułek, nie?
Ja myślałem, że tu jakaś jaskinia jest, czy coś. Dobra, uciekam w drugą stronę chyba. Ty, a tutaj jest taki jakiś inny surowiec, mi się wydaje.
To jest węgiel chyba, wiesz?
Ty, to nie leci nic z tego, to nie jest węgiel. Nie mam kilofa też, ale wydaje mi się, że to może być obsydian.
Albo to jest, może jest ten fragment tych ruin, nie? Ten surowiec taki, co na początku leżał w kamieniach. Jak tam w tym ekranie startowym, w sensie ekranie, lokacji startowej.
No właśnie troszkę inaczej wygląda i wydaje mi się, że to może być obsydian i albo stalowy, albo po prostu dlatego, że siekierka, nie kilof. Tutaj widzisz, te już są takie normalne, nie? Jak ruiny, ale tamten był troszkę inny.
Ciężko rzec. No nie wzięliśmy tych kilofów, widzisz.
Ale to myślę, że i tak byśmy nie zrobili nimi nic za dużo. Idziemy do obozu tutaj jeszcze. Po drodze. Tam w sumie do bazy i tak musimy iść. Jeszcze coś tutaj sklepiemy. Zrobimy, słuchajcie, jeden obóz. Może coś w tych skrzynkach znajdziemy. Ty masz pałkę do ogłuszania?
Mam pałkę do ogłuszania.
O, to na końcu. Ty, tu jest drugi ten demon.
A to nie ten sam w ogóle?
Nie, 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 no bo jak, co on by tutaj robił?
Pies cię goni.
Jeszcze wam na końcu pokażę niewolnika, który już jest.
Ty, ja muszę chwilę postać, bo staminy nie mam, wiesz?
Dobra. To jest inny stary, bo to po drugiej stronie jest w ogóle, więc okrążamy go. Czekamy na tą staminkę. Okrążymy i tutaj zrobimy obóz. Może będą jakieś skrzynki i może uda nam się złapać tancerza jeszcze jako niewolnika. To sprawdzimy. O, i jakiegoś mam laga. Też zlagowało ci?
Nie wiem, z psem się bije, wiesz?
To jak ty z psem się bijesz i nie wiesz? Sprawdzę na mapkę.
Ale ty to mi zniknąłeś, nie mam bladego pojęcia, gdzie jesteś.
Ja jestem na pustyni za tobą.
A, widzę cię, no.
Okrążam tego demona. Jak tam mieczyk u ciebie?
Połowa.
Ja mam 27 stali, to mogę ci dać na naprawę. Rzucić ci? Masz, bierz i sobie napraw. Tu jest obóz.
O, dzięki.
Tylko woda się kończy, jak u ciebie.
Ja mam jeszcze pół bukłaka i mam na full wszystko.
Aha, dobra, to ja od niego w takim razie pożyczę. Bijemy, bijemy, bijemy. Ja mam level. Kurde. Level mam.
Ale się kurde, no lagują nam te potworki tutaj. Dobra, git. Jedziemy jeszcze po kolejne obozy. On tam jeszcze z czymś walczy? Nie, chyba.
Ty zbieramy te kryształy z nich?
Jak chcesz, ja zbieram żelazo, bo tam już nam się nie przetapia nic, a te kryształy to ja nie wiem w ogóle jeszcze do czego one służą. A tu mamy jeszcze jeden obóz taki duży do zrobienia, wiesz? Nie wiem jak u ciebie z kapem, ale ja mam tak 1/4.
No mi został ostatni ten czerwony pasek.
Nosorożca teraz zbijemy.
Kurde, rozwalają oni się na dwie części, nie wiadomo, którego już biłem, którego jeszcze nie.
To zawsze tułów otwieraj, to będziesz, wiesz, wtedy wiedział. Dobra, tutaj ich dużo jest, trzeba uważać. I tutaj często jest szaman. Chyba że szamana byśmy złapali i no, to by było fajne. Demon. Te demony atakują ich też.
Mówisz, tu jest szaman? Gdzie jest szaman?
Nie wiem, czy teraz jest.
To jest pancernik.
Wiem, ale wczoraj tutaj byłem i dwa razy z rzędu był szaman. Idę po tego kusznika.
Plecy strzela, ty, zero honoru.
Zero, no. To nie for honor. Dawać mi tą skrzynkę z łupami. Kora. Ja tą korę to zbieram.
Zbieraj, zbieraj, kora to jest, wiesz.
Kora, słuchajcie, jest tak cenna i w ogóle strasznie mało jej wypada. Kora wypada. Wodę bokłak, poproszę, błagam.
Ja...
Albo użyję mięska może. Magicznego.
Masz, wyrzuciłem ci.
Kurde.
Tylko do zwrotu, nie?
Zaraz umrę.
O, burza piaskowa.
Chyba nie, chyba mu za dużo wypiłem. Dobra, zrzuciłem. O, burza piaskowa, bez kitu. Tutaj leży. Nie wiem, wypiłem 3, to chyba za dużo.
Nie, na miękko. Spoko, spoko.
Okej, to co, idziemy tutaj przez ten statek, wracamy, czy zeskakujemy? Ja wczoraj zginąłem, jak zeskoczyłem i straciłem ekwipunek, bo zniknął. Wow, ty, to jest przejebane!
Nie.
Zobacz, co się dzieje, uciekamy stąd.
O stary. Trzeba shelter znaleźć.
What the fuck?
Gdzie ty jesteś, bo ja cię zgubiłem.
W tym obozie jestem.
Ale to chyba nic nie robi, wiesz? Ale wyglądało jak zabójstwo.
Ty, ja nie mam staminy w ogóle. Nie mam staminy, ale się regeneruję normalnie. Ale buza.
Ale wyglądało, jakby tutaj miało być nieciekawie. Sprawdzę statystyki, czy zmniejsza. Chyba nie. Tutaj wszystko i tak nie spada jakoś za bardzo. Szkoda, że tego niewolnika nie było.
Co, jesteś w obozie?
Tak, tutaj gdzie byliśmy ich ostatnio. Przy ognisku.
To dawaj może pod ten namiot.
No, może. Nie, nie działa. Już koniec.
No, już chyba końcowa.
Myślę, że wrócimy tutaj do obozów, no, na statek i może będzie, wiesz, jakiś tutaj fajny do złapania.
Dobra, to chodź na statek. No bo ten łucznik nam już się chyba kończy, co?
Czekaj, tutaj jest. Tak, myślę, że on już jest gotowy.
Ja muszę poczekać na staminkę, wiesz.
Dobra. No, już jasno się zrobiło.
Ty no, ale wyglądało to jak zatrważająco, jak jakaś scena z pojutrze albo 2012.
No, taka jak tsunami jakieś. Fajnie to wyglądało. Jak to będzie graficznie dopracowane, to wyobraź sobie wtedy, jak to będzie. Tutaj obóz sklepiemy.
Pewnie.
Dawaj, levele dobijemy.
Wiesz co, Verdix? Po wczorajszym update'cie nie ma nic na statku.
No, nie ma. Ja wczoraj też w nocy byłem i nic nie było. Pusto, w ogóle nie ma tych dzbanków nawet, które były. Dobra. Ściągnięty. Wyrzucę te ręki, które mam z nich.
Ty no, ja już mam na czerwono kapa prawie.
No ja wyrzuciłem takie wszystkie kamienie i takie rzeczy.
Trzeba zrobić przegląd.
Kurde, sami słabi tutaj są ci niewolnicy. Kurde, on tam sobie awkuje. Ty łap tego łucznika.
Nie, po co nam kolejny łucznik?
Ty, no bo i tak nie mamy co złapać tutaj. Najwyżej go wyjmiemy później.
Trzeba kapłana szukać, wiesz? Trzeba szukać kapłana. Pamiętasz, tam szliśmy na samym początku, jak weszliśmy na serwer, to spotkaliśmy tego
Ja zdycham. Kogo? Gdzie?
Bonkola i tam szukał kapłana przy jakimś ołtarzu.
A, no dobra, to wiem gdzie to, no.
Pamiętam.
Drewno się akurat przyda.
Możemy wziąć żelazo. Coś tu było w skrzynce?
Pierdoły.
No to lipa. No to lipa. A to...
No dobra, dawaj.
Wiesz co, ja tak szybko pobiegnę, zobaczę, czy w tym obozie się zrespił szaman, jak nie, to rura.
To ja się kieruję na statek powoli.
Dobra, dobra, możesz tam już tam wbijać te pająki czy coś, ja dobiegnę do ciebie. A czekaj, tu na dole jeszcze obozik jest, ale nie widzę nikogo. Ja, nie zrespiły się jeszcze. Za szybko chyba. Nie ma nikogo. Dobra, to ja rurę w takim razie daję. I za chwilkę do was wracam. Mamy niewolnika!
No to bierz i stawiaj.
Tylko jak?
Podobno do ekwipunku się przenosi i stawia się go tak normalnie jak z paska, nie?
Ty, a jaki on gruby, przeciążył mnie. On wiesz ile waży?
Ty no masz człowieka w plecaku.
<laughs> Bardziej w worze gdzieś chyba. Pod tą spódnicą.
Za pazuchą.
<laughs> Dobra, to ja go tutaj na dachu stawiam. Poświecisz mi?
Tak, już wychodzę.
O, woda. Czekaj, ja użyję te mięso, bo mamy dużo. Dobra. Okej. To gdzie go postawić? Może na tym jednym tutaj, co jest.
Ja myślę, że o tutaj na krawędzi go postawić.
Na słonia.
Żeby właśnie sobie tam stał i polował, jak coś będzie włazić.
Dobra, to stawiam. Uwaga. Jak to zajebiście wygląda. Patrz, kurde, jakie <laughs> zajebiste.
Stoi ty.
<laughs> Ej, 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 ej!
I spada.
On się tak coraz chyba bardziej zatapia.
Ty, a powiedz mi, czemu on nie ma łuku żadnego? O, wziąłem go.
Ale to niepotrzebnie. To stawiaj go jeszcze raz, a ja idę po krokodyla. Zajebiście wygląda te stawianie, nie?
<laughs> No i widzicie, tak można postawić sobie człowieka.
Puppet. Master of Puppets. Woda, szybko.
Ty, no ale spada po kolana w ten. W chatę.
No dobra, to tam się baguje, ale może będzie strzelał. No bo nie ma jak mu dać strzał.
<laughs> Ciągniesz kroka?
Tak, idę, idę.
One też do ludzi strzelają, ci łucznicy, więc jak ktoś podejdzie, to będzie zabijany. Dobra, jest krok i co? Ty, wyjął, wyjął, wyjął kuszę.
O, ty złapał kuszę. Wali. Ciekawe na ile hitów, nie atakuj go.
On chyba nie trafia w niego.
Myślisz, że to taki amator?
Ty, no a w nas to prują jak szaleni. Ty, tarczę mi chyba mi tarczę zjebał ten łucznik.
Nie, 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 nie łucznik, krokodyl, wiesz, widziałem animację. Ty no, sokole oko to to nie jest.
<laughs> Nie wiem, ilu tych łuczników trzeba mieć, stary. Ale ty, no trochę mu zabrał, bo ile ci poszło? 4 hity chyba, a normalnie to idzie więcej.
Nie, no tak więcej, z 8.
Ale tą ścianę postawiłeś.
Ty, jakaś Martyna gdzieś krzyczy, widzisz na ekranie?
Nie, nic nie widzę, ja mam czat zablokowany.
Ale nie, to było coś tam. A co ja postawiłem, co?
Tą ścianę.
No postawiłem. Co zrobisz?
Jaka Martyna krzyczy, co się dzieje?
Nic nie zrobisz, nic nie poradzisz.
Pomóc komuś trzeba? No dobra, moi drodzy, to będziemy kończyć odcinek w takim razie.
Dobra, to trzeba pozrzucać graty.
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. W opisie macie playlisty do innych serii survival na moim kanale. Będziemy łapać chyba Priesta w następnym odcinku, albo pójdziemy na wyprawę na zachód. Tam jest dużo jakichś fajnych mobków, więc zobaczymy. A dzisiaj to już wszystko, także dziękujemy wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Tego mięsa to teraz będziemy